Nazywam się Magda Jura, jestem jeźdźcem dyscypliny ujeżdżenia. Zajmuję się tą dyscypliną od dwudziestu pięciu lat. Nasza przygoda z dresażem zaczęła się około dziesięć lat temu. Jest to stajnia zajmująca się stricte dresażem. Ym, hodujemy również konie tylko i wyłącznie pod dyscyplinę ujeżdżenia.
Jak zaczyna się relacja między jeźdźcem i koniem, zawsze próbujemy znaleźć porozumienie. Koń reaguje na naprężenie naszych mięśni, naszej miednicy, ud, a my reagujemy na naprężenia jego grzbietu, szyi.
Od jak dawna stosuje Pani wysokoenergetyczną laseroterapię M L S u koni?
Laseroterapię zaczęliśmy stosować około cztery miesiące temu, zaraz po kontuzji mojego konia podstawowego, z zalecenia doktora Przewoźnego, który jest lekarzem prowadzącym.
Jak często konie w Pani stajni poddawane są zabiegom laseroterapii?
Zwykle się to tak odbywa, że doktor Przewoźny zaleca terapię, określa czas, jak długo mają być prowadzone te zabiegi. Oczywiście ich częstotliwość również jest określona przez doktora i my staramy się stosować do jego zaleceń zawsze. Jeżeli zaczynamy laseroterapię, to trwa ona zwykle około dwóch tygodni i odbywa się co drugi dzień.
Jakie są efekty laseroterapii M L S Pani zdaniem?
Z tego, co zaobserwowaliśmy, zmniejszają obrzęki ścięgien. Bardzo niwelują właśnie te obrzęki. W krótkim czasie widać bardzo dobre efekty wspomagania leczenia właśnie. No na pewno przyspiesza to powrót do sportu. Ten okres rekonwalescencji się bardzo skraca i dużo szybciej można powrócić na areny ujeżdżeniowe.
No ja życzę wszystkim ujeżdżeniowcom, żeby jak najdłużej zostali w siodle, bo im dłużej jesteśmy w siodle, tym lepiej dogadujemy się z naszymi pupilami, po prostu.
Mhm. Mhm. No.
<laughs>
O, świetna, świetna puenta. To mówiłam ja. <laughs>